Jeżeli chcecie kupić tanie i sprawdzone monety przelewem lub za pomocą PaySafeCardu, zapraszam do opisu do FIFA P S C kropka P L. E, Z kodem WojciechGra otrzymujecie pięć procent więcej monet. Yo!
Siemano ludziska, z tej strony Wojciech i witam was w dzisiejszym odcinku Drogi do Skilla. Eee, no jesteśmy dalej w lidze dziesiątej, na razie dwa zwycięstwa, mam nadzieję, że oglądaliście poprzednie odcinki, jeżeli nie, to koniecznie rozkmincie. I mam dzisiaj do was ważne pytanie, e, które miałem zadać w sumie w pierwszym odcinku, ale dopiero teraz sobie o nim przypomniałem. Eee, czy uważacie, że nagrywanie tych odcinków z kamerką byłoby lepsze niż nagrywanie bez kamerki? Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, dlatego że e, ja się zastanawiam, bo moja kamerka, którą nagrywałem kiedyś tą serię i w ogóle ogólnie jak nagrywałem z kamerką, e, jest za słaba, bo ona jest, nie nagrywa w Full H D, tylko w zwykłym H D, więc nie mogę jednocześnie nagrywać gameplayu z FIFA w Full H D i kamerki nie w Full H D, no bo to dziwnie wyjdzie, będzie jakaś słaba rozdzielczość. Więc musiałbym zainwestować w nową kamerkę. Natomiast jeżeli uważacie, że to faktycznie byłoby spoko, że to mogłoby faktycznie jakoś ulepszyć doświadczenia związane z oglądaniem tego, jakby tu gdzieś w rożku był, był mój ryj, no to koniecznie mi napiszcie, ja poczytam sobie i, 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 i zobaczymy, jak, jaką macie, jakie macie zdanie. Koleś ma ciekawe stroje, nie widziałem tych strojów jeszcze w grze, tych takich różnych kolor, kolorowych. Man of the Match Vietta, czy Vietto, nie wiem, nie pamiętam jak on się nazywa, i ogólnie to Real Madryt plus Deulofeu. Także no, czy dobry skład na pewno, nie ma co mówić, że nie, no bo jest dobry. E, tak, szukam już wymówki na wypadek, jakbym przegrał. E, no i zapraszam do oglądania, no bo kurczę, to może być najciekawszy mecz jak na razie, szczególnie, że... Szczególnie patrząc właśnie na to, że może być może koleś będzie jakimś koksiurem. I na przykład dostanę w dupala dziesięć zero. No ale w sumie w dupala, kto nie lubi dostawać.
Rodriguez. S. Rodriguez. Jest szansa na groźną akcję.
Jezu, goń tego Rodrigueza, goń go!
Ma szansę! Będzie strzelał!
Aaaa! E, no, tak właśnie się kończy, jak próbuję wybiegać obrońcami do przodu.
Bramka dla przeciwników. Tylko wygrana dziś zapewnia awans.
Tak, tak, no. E, e, e.
Oglądamy powtórkę gola. Pięknie uderzył w dolny róg bramki.
Dobrze, że zacząłem sobie szukać usprawiedliwienia jeszcze zanim się gra zaczęła, uff.
Znakomicie. Nani. Robi się niebezpiecznie.
Dobrze Nani, dobrze Nani. No ale drybluje, kurde, kurde! Przeszedłem na język delfinów.
Jeden punkt, ale żeby zapewnić awans w tym spotkaniu, muszą jeszcze
Ale kurde, warto było. Ja przeszedł, przedryblował wszystko, tutaj to już kompletnie nie wiem, co się wydarzyło, ale wziął tą piłkę i strzelił dwa, e, dwa gole.
Radość.
<laughs> Nie no, jeden jeden. Kurde.
O, ucieka obrońca.
No ciekawy był to gol, nie powiem, że nie, ale ten koleś dobrze gra. Nie, ja tutaj się... Nie, żebym się tłumaczył.
No i podanie do Quaresmy, całkiem ładna akcja się tutaj zapowiada, tylko teraz kwestia...
Uderzenie.
O, Quaresma! Quaresma i wykończenie Quaresmy z zewnętrzną częścią stopy w jego stylu.
Będą mogli To pięknie odegrał teraz bramkarza.
Mm, fajna akcja zakończona właśnie przez niego. Tutaj ostatnia sztuczka ślicznie ominął obrońcę zewnętrzną częścią.
Całkiem dokładnie tak jak chciał.
Ta bramka, ludzie, fajna, musicie przyznać, że fajna. Jeżeli wam też się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę, bo to jest najlepsza bramka, jaką widzieliście dzisiejszego dnia. Musicie to przyznać, chyba że nie wiem, nie wiem w sumie co. Chyba że oglądaliście inne odcinki, na przykład moje z poprzednich F I F, w których strzelałem lepsze gole, ale spokojnie.
Quaresma.
Jeszcze nadejdą niesamowite bramki.
S.
Kiedyś.
Rodriguez. Może się z tego roz... Szansa.
No nie!
Jest gol!
Fuck you, bez kitu, bez kitu.
Jeśli chcą zapewnić sobie awans w tym spotkaniu, muszą go wygrać.
Karny, słupek, jakieś dziwne fake shoty, moja obrona, naprawdę, ta gra jest niesprawiedliwa.
Gole strzelane szczupakiem zawsze miło popatrzeć.
Yy, yy, ten, no, właśnie tak było.
Mamy powtórkę. Świetnie poszedł do tej piłki.
Bardzo.
Będzie rzut wolny.
No i on dostaje wolnego, kurde, jak nie sfaulował w polu karnym, to nie dostałem karnego jakoś, o.
Brawo! Gol! Ta bramka może podnieść im skrzydła.
Ja jebie, ludzie.
Walczyć awans już w tym spotkaniu.
Nie lubię tej gry.
Muszą wziąć się w garść i zdobyć te trzy upragnione punkty.
Nie no, bez kitu, koleś miał takiego farciucha, bo rozumiem, dobra, do wolnego strzeli, spoko, coś tam umie, ale jak tak można?
Dobra kombinacja. Znowu oglądać takie bramki to sama przyjemność.
Ileż można mieć takich niefartownych okazji w jednym meczu?
To sztuka posłać tak piłkę z rzutu wolnego.
No naprawdę. Jestem odrobinkę zirytowany w tym momencie, muszę przyznać.
Fantastyczne trafienie. Dobre osiągnięcie prosto na bramkę. Na brak emocji nie mogliśmy narzekać.
No, to koniec meczu.
Pięć goli, zwycięstwo trzy do dwóch.
Uważam, że niezasłużenie przeze mnie przegranego. Nie wiem, czy się zgodzicie, natomiast ja osobiście uważam, że powinienem był ten mecz co najmniej zremisować, jeżeli nie wygrać. No ale cóż, dwie takie bramki przy niepodyktowanym karnym, umówmy się, i jeszcze paru innych akcjach. Ale cóż. No to miałem niepokonany rekord, jak na razie są dwa zwycięstwa. Mam nadzieję, że uda się go kiedyś poprawić, bo no umówmy się, nie jest to najbardziej satysfakcjonująca rzecz na świecie. Ale cóż, ale cóż. No cóż. Powtórzę jeszcze no cóż dziesięć razy, aż pomyślicie, że jestem taki smutny i mi dacie łapkę w górę, żeby mnie pocieszyć. Aczkolwiek albo złap złapkujecie mi w dół, bo się wkurzam. Nie no, ale dziękuję wam za oglądanie. Jak się podobało, łapeczka w górę, przynajmniej fajna bramka weszła, to jest zawsze na propsiku. Eee, propsiku, koksiku, e, więc, więc no tak, jak, jak zostawicie łapkę w górę, to mi będzie bardzo, bardzo miło. Zapraszam do subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki. Na razie, pa!